Przed Wami druga część testu z GBS Control na przykładzie gier z PS1 odpalanych na PS3 i PS2. Jedziemy! Witajcie bardzo serdecznie w następnym filmie testowym. Z tej strony Wasz ulubiony, zakręcony, szalony Michał z kanału Granie na Spontanie. Dzisiaj omówię dla Was przykład bardzo zaskakujący jak dla mnie, ponieważ spodziewałem się, że komponent do PS3 to będzie tragiczny pomysł. Prędzej do gier na PS3 nie byłoby to akurat dobre ustawienie, jeżeli chodzi o wideo. No, z dźwiękiem to dźwięk to akurat tu nie jest jakiejś najgorszej jakości, więc można wykorzystać to. Wstępnie sprawdziłem, jak wygląda menu przy ustawieniu komponentu, jak się przełącza ustawienia wyświetlania w konsoli. No tam można sobie przełączać. Tylko szkoda niestety, że na PS3 nie ma bezpośredniego dostępu do HDMI, żeby można było nagrywać, bo Sony założyło takie, no, moim zdaniem z dzisiejszej perspektywy już trochę takie głupie ograniczenia typu HDCP, które ogranicza do zera praktycznie nagrywanie obrazu z tej konsoli w obawie przed filmami Blu-ray, żeby nie były udostępniane, czy Netflixem, czy jeszcze innymi usługami. No w PS4 akurat jest to fajnie zrobione, można to sobie tam odhaczyć. I obraz, powiem Wam, przeglądałem inne filmiki na YouTubie, nawet z tych najlepszych nagrywarek. Oczywiście to było tak, że ludzie nie mieli specjalnie tego rozdzielacza sygnału komponent do HDMI i wtedy tym kablem HDMI dopiero przez nagrywarkę się przełącza ten sygnał i dopiero wtedy do telewizora i wtedy ten obraz może rzeczywiście lepiej wyglądać. Ja widziałem filmiki, gdzie faktycznie z komponentu ludzie nagrywali i wszędzie jest w zasadzie taka sama jakość, więc no pół biedy, że ten obraz się rozjeżdża trochę w prawo, tak jak widać, ale i tak grunt, że działa jak należy. No co innego, że no mówię, te ograniczenia Sony są głupie z tej perspektywy. Włączyłem sobie na szybko demko Playzone, które Wam kiedyś pokazałem w ramach takiego omówienia demek pierwszy raz. No a tam akurat wideo się nie udało, bo był strasznie rozmazany, strasznie w ogóle rozmyty ten obraz. Tutaj jest zupełnie inna sytuacja. Dzięki temu, że PS3 pozwala na włączenie gier wszystkich praktycznie z PS1. Nie wiem, czy tam ma jakieś ograniczenia typu jak przy PS2 przy określonych modelach, kiedy to część gier w ogóle nie dałoby się włączyć, bo tam jakieś błędy się pojawiają. Więc to tego nie wiem, tego nie sprawdzałem akurat. Nie patrzyłem, czy jest taki artykuł na ten temat, chyba nie ma. I powiem Wam, że obraz jest naprawdę zajebisty. Z PS3. Jest genialny.
Tutaj emulacja, jeżeli chodzi o gry na PS1, to jest już chyba apogeum mistrzostwa, jeżeli chodzi o obraz. Naprawdę. Tam wszystkie piksele tak widać, że naprawdę, no aż nie wiem, co tutaj jeszcze mogę dodać. Nie wiem, co mogę tutaj jeszcze dodać w zasadzie. No, obraz jest taki, jak być powinien w rzeczywistości i bez żadnego kombinowania przede wszystkim. No nic, no demko sobie sprawdziliśmy głównie, ale chciałem demko jednej gry sprawdzić z tego demka. Fighting Force 2 chciałem sobie zobaczyć, bo ten UEFA Champions League, czy tam ta druga gra, to tak średnio mnie, Galerians, nie za bardzo mi tam podchodziły w ogóle pod próbę, więc wolałem sprawdzić bardziej dynamiczną, no powiedzmy dynamiczną rozgrywkę w tym sensie i naprawdę byłem w szoku, jak ja widziałem na ostatecznym podglądzie już na gotowym pliku z Elgato, jak w ogóle to wygląda. Co prawda jest tam kompresja danych, kompresja obrazu, no bo wiadomo, gry z PS1 w wielu grach mają tą kompresję, takie tak zwane meszki, słynną kompresję, nie wiem, bitmapową, nie wiem jak to się konkretnie nazywa. Na obrazie to, co widzicie w tle, są takie punkciki, które tam maskują pewne niedoskonałości albo po prostu, no, przynajmniej dla tej gry, dla tej części gry, demko, które trwa no minutę, bo dalej to już utykasz się na ścianie i nie ma już przejścia, to widać takie artefakty graficzne, ale to w PS1 była norma praktycznie. No, nie we wszystkich grach, ale przeważnie. I naprawdę daje to radę, zdecydowanie, jeżeli o to chodzi. Czułbym się, jakbym nagrywał, kurczę, nie wiem przez co. Przez jakieś wysokie klasy sprzęt, kurde, za kilka tysięcy dolarów, dosłownie. Może przesadzam, może nie. Z kolei sprawdziłem sobie Tekkena trójkę w wersji Platinum, którego mam, bo w wersji zwykłej, no, w tamtym czasie nie udało mi się kupić, ale trudno, już mam ten Platinum. I na początku ja wam pokażę goły obraz z GBS Control bez żadnych modyfikacji. Tam strasznie, zwłaszcza scenka znana z automatowej wersji, jest strasznie podzielona na pół. W sensie jest przeplot i strasznie to widać w ruchu wszystko, ale za to płynność jest zajebista. Za to płynność jest genialna. Bo tak się składa, że akurat wiele gier z PS1 i z PS2 mają przeplot, to prawda, że mają przeplot i 50 Hz mają w trybie PAL, więc ten obraz wydaje się być no, bardzo żywy, tak, w tym sensie. Nie mam do tego żadnych pretensji, tylko ten przeplot jedynie. Ale no wiadomo, no nie dało się tego przeskoczyć tam w technologii PlayStation 1, być może emulacji z PS3, ale mimo wszystko jednak cała reszta wygląda naprawdę nieźle. Ten ostry obraz zwłaszcza jest. A po przeróbce, jak zobaczycie, no nie ma tego przeplotu, są kolory ładnie oddane, no i jakość całkiem niezła. Musiałem tam tylko podbić w Vegasie, żeby nie było, że daję wam nie wiadomo jaki obraz. No i w 50 Hz, w 50 klatkach sobie zobaczycie. No, herca, a klatki to nie to samo, jeżeli o to chodzi. Więc tu też wygląda nieźle. Natomiast jeszcze chciałem spróbować dla przykładu, bo nie mogłem podłączyć, miałem problemy wyjątkowo z inną grą, żeby przez GBS Control z PS3 podłączyć. Miałem z Tonym Hawkiem Pro Skater problem. Tam nie mogłem w ogóle tego sygnału załapać. Strasznie obraz się trząsł, to postanowiłem wybrać sobie z PS2 tym razem emulację. PS1 czy tam te poprawne działanie. Nie wiem, czy PS2 emuluje gry z PS1, czy po prostu przetwarza. Trudno powiedzieć, bo PS2 ma procesor ten główny z PlayStation 33 MHz, riskowy, więc to nie jest emulacja. Tak mi się wydaje przynajmniej. Już zgłupiałem, powiem szczerze. Tam obraz był naprawdę piękny. Też w podobieństwie do PS3, tam naprawdę obraz jak żyleta. Obraz jak żyleta, jak brzytwa, jak jakieś nietępe narzędzie, które powoduje, że każdy piksel widać idealnie. Co innego to, że faktycznie może być kompresja danych przez YouTube. Może strasznie pogarszać jakość obrazu. Serwery mają takie, jakie wiemy. I te filmy, obrazy wyglądają tak sobie w ruchu, tym bardziej. Ale tutaj test jak najbardziej się udał. Jestem częściowo zadowolony z tego efektu, tylko trochę mniej zadowolony jestem z tego efektu, że będę musiał szukać teraz przewód skartowy bądź RGB pod PS1, bo chciałem bardziej pod tą konsolę sprawdzić, czy rzeczywiście ten GBS Control wykryje ten obraz z tamtej konsoli. Natomiast z PS2 też jeszcze będę za jakiś czas próbował, nie wiem dokładnie kiedy, bo na razie to nie ma szans na to. Głównie finansowe kwestie się tutaj wkradają, ale powiem Wam, że naprawdę z tego urządzenia na dzień dobry jestem zadowolony tak w 80%, bo nie wiem dokładnie, jak jeszcze z innymi konsolami to będzie wyglądało. Widzę, że sprzęt ma ograniczenie typu jedno wejście HDMI, więc z nowszych konsol nie ma szans w ogóle nagrać cokolwiek, bo widać, że to był sprzęt stworzony tak od 8 bitów do szóstej generacji konsol, czyli do PS2, Dreamcasta, Xboxa i GameCube'a. Odnośnie tych dwóch ostatnich konsol, czyli Xboxa i GameCube'a, jeszcze Dreamcasta będę atakował. Mam nadzieję, że mi się uda.
Będę jeszcze robił test kolejny, nie wiem kiedy dokładnie. To na ten temat tych konsol od Microsoftu i Nintendo opowiem Wam już w innym materiale. Myślę, że to się przyczyni do wyjaśnienia całej tej sytuacji. A odnośnie wyjaśnienia jeszcze jednej sytuacji, to wtrącę swoją uwagę do konsolowego gracza, który pod pierwszym materiałem z testów napisał trochę taką głupotkę, że gry w palu to są raczej gry z przeplotem, to raczej przeplot. No to będę musiał Ciebie, drogi człowieku, poprawić i to znacząco, ponieważ co prawda pewnie nie dopisałeś tego, że część gier obsługuje przeplot, to ja Ci mogę wskazać, że rzeczywiście w palu są gry, które można z wymuszonym progressive scanem. Po pierwsze, napisałeś ten komentarz w ten sposób, że prawie żadna gra nie korzysta z pełnego obrazu. A to jest różnica. Tam później pod koniec napisałeś, że tam można to wymusić, no ale wiesz, no wymuszenie to nie znaczy, że to jest sztuczna opcja przede wszystkim, bo ona jest ujęta w konsoli. Przytrzymujesz trójkąt i krzyżyk i masz wtedy progressive scan na cały obraz. Więc nie jest to sztuczka, jest to ukryta opcja, którą trzeba po prostu włączyć. Jest wiele gier, które z tego korzysta, co prawda nie ma ich aż tak dużo, to nawet nie jest połowa gier w palu, ale przeplot możesz wyeliminować dzięki handbrake'owi. To nie jest nic trudnego. Po prostu tylko delikatnie dłużej ci się będzie robił materiał i nic więcej w zasadzie. To tylko czas poświęcić, nie być leniwym i wtedy nie ma żadnego problemu. Jakie gry korzystają z tego pełnego obrazu, no to już ci zilustruję. Black, Burnout Revenge, Driver Parallel Lines, Ghost Hunter, Outrun 2006 Coast to Coast, 3 Prince of Persia, 3 Prince of Persia nawet obsługują pełny obraz w palu. Tego nie wspomniałeś. Rayman Trójka, Resident Evil 4 nawet, który niedługo będzie miał premierę na dwie najnowsze generacje do tej pory. Sega Mega Drive Collection nawet ma Progressive Scan. Sega Superstar Tennis, taka tam pierdółka, ale pełny obraz dali. Tylko wtedy ten obraz jest w 480p i jest kompresja obrazu. Takie charakterystyczne meszki, które mogliście zobaczyć w Fighting Force 2, ale pełny obraz. Żyć nie umierać. Shadow of the Colossus, Sonic Riders Zero Gravity nawet mam. Tekken 4, The Getaway, dwie części True Crime'a. Można. No i Wipeout Pulse.
Czyli jednak lepiej mówić prawdę niż tylko półprawdę, że generalnie gry w PS2 mają przeplot. Spoko. Tylko lepiej podać już przykłady gier, które mają ten pełny obraz, niż gadać, że jednak w palu to jest niska szansa na to, że znajdziesz gry, które są w pełnym obrazie. Lepiej mówić prawdę, nie? I lepiej nie cwaniakować czasami. Więc taka mała uwaga będzie do Ciebie skierowana, drogi konsolowy graczu. Mam nadzieję, że pokora zaistnieje w Twojej duszy. I to by było w sumie na razie tyle, jeżeli o to chodzi. Po kolejne testy będziemy zmierzali wkrótce do kolejnych konsol. Zobaczymy, jak ten obraz będzie wyglądał, ale będę musiał te specjalne przewody kupić, żeby nie było, że sprawdzam na innym podłączeniu, bo bezpośrednio przez Elgato sprawdzałem i ten obraz nie jest dobry. Zresztą chyba nawet widzieliście swego czasu i to naprawdę nie działało tak, jak powinno, więc trzeba tutaj działać porządnie. Ale widzę, że i tak ten GBS Control nie jest idealny, ponieważ nawet przy podłączeniu do PS2 to ma takie ohydne skakanie między przeplotem a pełnym obrazem, więc i tak w przyszłości jeszcze będę planował kupić jeszcze jedno urządzenie, zobaczyć dokładnie, jak ono wygląda, jak ono jest wspaniale pokazywane, że rzeczywiście tam jednak w tej cenie może to być najlepszy upscaler, jeżeli chodzi o podbijanie jakości. No tutaj ja bym w to nie wierzył i jednak czasami lepiej wydać te 1000 zł porządnie na jeden sprzęt, niż cudować, operować środkami. A że nie każdy ma tyle pieniędzy na dzień dobry, żeby wywalić od razu tyle. Cóż, no, życie jest takie, a nie inne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, widzimy się przy kolejnym filmie, którymś z kolei, a testy, tak jak mówiłem, będą niedługo, bo bardzo mnie interesuje zwłaszcza jakość z Xboxa i z GameCube'a, bo to by były w sumie kolejne konsole do przetestowania. Zostanie nam jeszcze Master System NES, ewentualnie jeżeli uda mi się go podłączyć pod SCARTA. Nie przypominam sobie, czy są takie przewody do Nintendo, ale nie no, są, tylko pytanie, czy to przejdzie przez AV Famicoma, to jeszcze sobie sprawdzimy. Super Nintendo i Sega Mega Drive oraz z tymi przystawkami na krat u mnie z CD, ale będzie można to sobie sprawdzić. Dużo zdrowia, trzymajcie się, do zobaczenia.
KO. You. Final round. Fight!
KO. You lose. Continue. 8, 5. Game over.